Dziadek do orzechów, rozdział siódmy, bajka o twardym orzechu. Matka Pirlipaty była żoną króla, a więc była królową. Pirlipata zaś już w chwili przyjścia na świat księżniczką. Król nie posiadał się z radości, patrząc na małą córeczkę w kołysce, wykrzykiwał wesoło, tańczył, skakał na jednej nodze, wołając raz po raz. Hurra! Czy widział kto kiedy ładniejsze dziecko niż moja Pirlipatka? A wszyscy ministrowie, generałowie, prezydenci i oficerowie sztabu skakali za królem na jednej nodze i wołali głośno: nie, nigdy! Istotnie, nie można było zaprzeczyć, że odkąd świat światem, nigdy jeszcze nie urodziło się dziecko tak piękne, jak księżniczka Pirlipata. Twarzyczka jej była jak gdyby utkana z płatków lilii i róży. Oczki błyszczały jak lazur, a śliczne loki wiły się złotymi puklami wokół jej główki. Ponadto Pirlipata przyniosła na ten świat dwa rzędy perłowych ząbków, którymi już w dwie godziny po urodzeniu ugryzła w palec kanclerza, kiedy chciał się jej przyjrzeć z bliska. Rety! Krzyknął kanclerz. Inni twierdzą, że krzyknął ojoj. Głosy w tej sprawie są do dziś dnia podzielone. Dość, że Pirlipata rzeczywiście ugryzła kanclerza w palec, a zachwyceni dworzanie przekonali się, że mała Pirlipata ma również spryt i rozum. Tak więc wszyscy byli szczęśliwi i tylko królowa zdradzała obawę i niepokój, a nikt nie wiedział dlaczego. Szczególną uwagę zwrócił fakt, że kazała nadzwyczaj starannie pilnować kołyski Pirlipaty. We drzwiach ustawiona była straż. Dwie niańki miały siedzieć przy samej kołysce, a sześć innych dzień i noc nie opuszczać pokoju. A już zupełnym głupstwem, którego nikt nie mógł pojąć, było to, że każda z sześciu nianiek musiała trzymać na kolanach kota i głaskać go przez całą noc bez przerwy, żeby nie przestawał mruczeć. Wy, drogie dzieci, na pewno nie wiecie, dlaczego matka Pirlipaty zastosowała te wszystkie środki ostrożności, ale ja wiem i zaraz wam opowiem. Zdarzyło się kiedyś, że na dworze ojca Pirlipaty zebrało się wielu królów i książąt. Przyjęcie było wspaniałe. Urządzono wiele zabaw rycerskich, grano komedie i tańczono. Król chciał pokazać, że nie brak mu srebra ani złota i sięgnął głęboko do skarbca królewskiego, żeby czymś niezwykłym olśnić swoich gości. Nadworny astronom właśnie wyczytał w gwiazdach, że nadeszła odpowiednia pora na święto kiełbasy. Król zarządził rozpoczęcie uroczystości.
Wsiadł do powozu i zaprosił osobiście wszystkich królów i książąt, ale tylko na łyżkę zupy. Chciał bowiem zaskoczyć ich niespodzianką, którą im przygotował. A do królowej odezwał się przyjaźnie. Wiesz przecie, moje kochanie, jak bardzo lubię kiełbasę. Królowa zrozumiała, co król chciał przez to powiedzieć. Znaczyło to, że miała sama, jak już te nieraz bywało, zająć się sporządzeniem kiełbas. Główny skarbnik musiał natychmiast wydać do kuchni ogromny złoty kocioł do kiełbas i srebrne garnki. Rozpalono wielki ogień drzewem sandałowym, królowa opasała się swoim kuchennym fartuchem z adamaszku i wkrótce już unosiła się z kotła słodka woń gotowanej kiełbasy. Ten cudowny zapach dotarł aż do sali, w której obradowali królowie. Król, owładnięty zachwytem, nie umiał zachować zimnej krwi. Przepraszam panowie, zawołał. Pobiegł szybko do kuchni, uścisnął królową, zamieszał w kotle swoim złotym berłem i wrócił uspokojony do sali obrad. Właśnie nadeszła najważniejsza chwila, kiedy słoninę miało pokrajać w kostki, żeby ją potem podsmażyć na srebrnym ruszcie. Damy dworu odstąpiły na bok, bo królowa chciała własnoręcznie wykonać tę czynność. Tak wielkie było jej poświęcenie i tak wielki szacunek dla królewskiego małżonka. Ale w chwili, kiedy słonina zaczęła się smażyć, dał się słyszeć cichutki, piskliwy głosik. Daj mi też, siostro, trochę słoninki. Ja także chciałabym ucztować, bo i ja jestem królową. Daj mi troszeczkę słoninki. Królowa wiedziała dobrze, że to był głos Mysi Baby. Pani Mysi Baba mieszkała już od wielu lat w Pałacu Królewskim. Twierdziła ona, że jest spokrewniona z rodziną królewską i że jest królową mysiego państwa. Miała też pod piecem wspaniały dwór. Królowa była kobietą dobrą i miłosierną i chociaż nie chciała uznać Mysi Baby za królową i za swoją siostrę, postanowiła jednak i ją poczęstować w dniu tak uroczystym. Dlatego też zawołała: Chodź tu, moja droga pani Mysi Babo, pozwalam ci połasować trochę słoninki. Mysi Baba natychmiast wyskoczyła wesoło spod pieca i zręcznie małymi łapkami chwytała kawałki słoniny, które jej podawała królowa.
Nagle jednak zaczęli wyskakiwać spod podłogi kumowie i kumy pani Mysi Baby. Ukazało się także jej siedmiu synów, wielkich łobuzów, i wszyscy zaczęli pożerać słoninę. Przerażona królowa nie mogła ich odpędzić. Na szczęście przybiegła główna dama dworu, której udało się wygonić natrętnych gości i uratować resztę słoniny. Zawołano nadwornego matematyka, który sprytnie rozdzielił te resztki na wszystkie kiełbasy. Zagrzmiały trąby i bębny. Zgromadzeni królowie i książęta, wystrojeni odświętnie, zaczęli schodzić się na ucztę. Król przyjął ich z serdeczną gościnnością jako pan tej ziemi, zajął pierwsze miejsce za stołem w koronie na głowie i z berłem w ręku. Już podczas spożywania kiełbas z wątróbek zauważono, że król bladł coraz bardziej i wznosił oczy ku niebu. Ciche westchnienia wyrywały się z jego piersi i zdawało się, że wielki ból szarpie jego serce. Kiedy zjawiły się kiszki, opadł z głośnym łkaniem na oparcie fotela, zakrył twarz rękami, wyrzekał i jęczał. Wszyscy porwali się na nogi, a nadworny medyk starał się na próżno pochwycić nieszczęsnego króla na puls. Wszyscy porwali się na nogi, a nadworny medyk starał się na próżno pochwycić nieszczęsnego króla za puls. Wreszcie po zastosowaniu różnych silnych środków, jak palone pierze i inne podobne, król przyszedł trochę do siebie i wyrzekł ledwie dosłyszalnym szeptem. Za mało słoniny. Zrozpaczona królowa rzuciła mu się do nóg i płacząc wołała: O mój nieszczęśliwy, o biedny królewski małżonku, jakie wielkie musisz znosić cierpienia. Tutaj, u twoich nóg leży wina, ukarz ją surowo, ukarz! Ach, to Mysi Baba z siedmioma synami, jej kumowie i kumy pożarli słoninę, a w tym miejscu królowa przechyliła się w tył, upadła i zemdlała. Król pełen gniewu zerwał się i zawołał głośno: Najwyższa damo dworu, jakże to się stało? Najwyższa dama dworu opowiedziała o wszystkim, czego była świadkiem, a król postanowił zemścić się na Mysi Babie i na jej rodzinie, która wyjadła mu z kiełbas słoninę. Zwołano tajną radę dworu i postanowiono wytoczyć proces Mysi Babie.
Ale ponieważ król obawiał się, że tymczasem Mysibaba pożre mu więcej jeszcze słoniny, cała sprawa powierzona została nadwornemu zegarmistrzowi. Człowiek ten, który tak jak ja nazywał się Krystian Eliasz Drosselmayer, przyrzekł raz na zawsze wypędzić Mysibabę z pałacu za pomocą niezwykle mądrze obmyślonych środków. Istotnie wynalazł on małe misterne maszynki, w których zawieszone były na nitce kawałki smażonej słoniny. Maszynki te ustawił dookoła mieszkania Mysibaby. Mysibaba jednak była o wiele za mądra, żeby nie zrozumieć podstępu. Niestety, wszystkie jej przestrogi i napomnienia nie zdały się na nic. Idąc za cudownym zapachem słoniny, siedmiu synów Mysibaby, a także jej kumowie i kumy, weszli do maszynek sporządzonych przez zegarmistrza. Z chwilą jednak, gdy chcieli złapać słoninę, kratka zapadła się i spostrzegli, że są w więzieniu. Zaniesiono ich do kuchni i skazano na śmierć. Pani Mysibaba z garstką pozostałych opuściła to miejsce kaźni. Smutek, rozpacz i pragnienie zemsty napełniły jej serce. Dwór nie posiadał się z radości, ale królowa była niespokojna, bo znała charakter Mysibaby i wiedziała dobrze, że pomści śmierć swoich synów i współbraci. Istotnie pewnego dnia, właśnie w chwili, gdy królowa sporządzała dla swojego królewskiego małżonka siekankę z płucek cielęcych, którą bardzo lubił, ukazała się Mysibaba i odezwała się. Moi synowie, moi kumowie i kumy nie żyją. Uważaj, królowo, żeby królowa myszy nie zagryzła ci twojej księżniczki. Uważaj dobrze. To powiedziawszy, znikła i nie pokazała się więcej. A królowa była tak przerażona, że upuściła siekankę do ognia. W ten sposób już po raz drugi Mysibaba zepsuła królowi ulubione danie. To też gniewał się bardzo. Ale dosyć na dzisiaj, rzekł ojciec chrzestny. Dokończę wam kiedy indziej. Klara, którą historia tak bardzo zainteresowała i nasunęła różne domysły, prosiła ojca chrzestnego, żeby opowiadał dalej, ale on nie dał się namówić, tylko wstał i powiedział: cóż, co za dużo, to niezdrowo. Dalszy ciąg jutro. Kiedy sędzia chciał już opuścić pokój, Fred zapytał go: powiedz mi, ojcze chrzestny, czy to rzeczywiście prawda, że tyś wynalazł pułapki na myszy? Jak można zadawać takie głupie pytania? Zawołała matka, ale ojciec chrzestny uśmiechnął się tajemniczo i odparł: jestem przecież świetnym zegarmistrzem. Jakże możecie myśleć, że nie umiałbym zrobić pułapki na myszy? Koniec rozdziału siódmego.